Pamiętnik grzecznego psa, rozdział pensjonat mewa. Rano obudziło mnie poszczekiwanie Klary. Zerwałem się z tarasu, gdzie spałem, i wpadłem do sypialni Henryka i Hanki. Hej, winterku! Przywitała mnie na wpół rozbudzona hanka. Idź stąd. Niesympatycznie przywitał mnie zaspany Henryk. Idź stąd. To to się mówi do Floriana, a Winterowi powinieneś podziękować za apartament. Gdyby nie on, ciekawe, gdzie byś teraz spał. Nie zaczynaj znowu, gderał Henryk. Jak rezerwowałem pensjonat, nikt mi nie mówił, że pies ma być mały. Tak, słyszałam. Jednak to nie Twojej sztuce negocjacji zawdzięczamy pobyt tutaj, prawda? Sam bym to załatwił. Nie ustępował Henryk. Sam, to sobie załatwiłeś mandat, założenie po wydmach. Zastanie, zaczął Henryk, ale Hanka parsknęła śmiechem i już nie dokończył. Pobiegłem do sypialni Alka i Juli i za chwilę ganialiśmy się razem na, na dworze, gdzie pan kierownik rzucał klażę patyczek. Ta mała była niesamowicie zwinna. Łapała patyczek w powietrzu, i przynosiła z powrotem swojemu panu. Ale ja tam wolę inne zabawy, na przykład gonitwy. Ale o tym już wam chyba wspominałem. Po prawej stronie podwórza zobaczyłem wejście do kuchni, skąd poczułem oszałamiające zapachy. Manewrowałem alkiem tak, by znaleźć się jak najbliżej tego miejsca. Wąchałem tu i ówdzie spostrzeżenie dla Alka, przybliżając się do źródła aromatu. Ale Alek w końcu zorientował się, co jest grane. Już szykowałam się do szybkiego startu, gdy złapał mnie mocno za obrożem i odciągnął spod samych drzwi. Podbiegła do mnie Klara i przywitaliśmy się, trącając nosami. Potem Klara zaczęła prowokować mnie do gonitwy, biegając dookoła i poszczekując wesoło. Chłopcze, dlaczego trzymasz Wintera na uwięzi? zapytał pan kierownik. Teren jest ogrodzony, możesz go spokojnie spuścić. E, wolałbym nie, odpowiedział Alek. Winter jest jeszcze młody i trochę rozbrykany. – Ale on jest bardzo mądry i grzeczny – szybko dodała Julia. – Sama prawda, lubię Julię, bo ona mnie docenia. – Możesz go spokojnie puścić, na moją odpowiedzialność, niech sobie pobiega z Klarą – zdecydował pan kierownik. Gdy Alek odpiął linę, otrzepałam się i natychmiast ruszyłam galopem za Klarą. Zrobiliśmy dwie czy trzy szybciutkie rundki wokół podwórka. Potem ruszyliśmy do ogrodu, gdzie na sznurach suszyła się pościel. Zaplątałem się w jakieś prześcieradło i nic nie widziałem. Słyszałem szczekanie Klary przede mną, więc gnałem do przodu jak oszalały z prześcieradłem na pysku. Sam nie wiem, jak wpadłem na Floriana, który stał nad samym basenem. Florian wydostał się z basenu w mokrym ubraniu z dziwną miną która nawet mnie trochę zastanawiała. Zjeżyłem się i zawarczałem na wszelki wypadek. Ale wtedy nadbiegł pan kierownik, a Florian szybko zmienił wyraz twarzy, kichnął i powiedział niemrawo – Dobry, piesek, dobry! A potem szybkim krokiem się oddalił. Skoczyłem na pierś panu kierownikowi i radośnie polizałem go po twarzy. Gdy nagle doskoczyła Klara – i ugryzłam je boleśnie w tylną łapę. Ryknąłem z bólu, ale Klara zaczęła przepraszająco machać ogonem i szczekać nerwowo, więc szybko jej przebaczyłem. — Cicho, Klara, cicho! — Nie bądź zazdrosna! — powiedział do Klary pan kierownik, gdy Alek pomagał mu wstać z ziemi. Spojrzałem pytająco na Klarę. Zrozumieliśmy się bez słów. I niemal jednocześnie ruszyliśmy przed siebie. Tak się jakoś złożyło, że na naszej trasie pojawiło się wejście do kuchni. Gdy wpadliśmy do środka, właśnie wychodził z niej Florian, niosąc bardzo wysoki stos talerzy. Potem, jak przebiegł pan kierownik, zrobiło się trochę nerwowo, bo Florian, gdy, gdy już podniósł się z ziemi, odzyskał mowę, zaczął machać rękami i krzyczeć. Ja zaraz zwariuję, oszaleję. Nie będę zbierał skorup talerzy. Mam dosyć tego wszystkiego. Zwalniam się. Zabierzcie mi sprzed oczu tego psa. Krzyknął jeszcze i gwałtownie zamachał rękami. Coś niedobrze z tym Florianem. Najpierw wpada na mnie z impetem. Potem rzuca talerzami. A na koniec dziko wrzeszczy. Mniejsza z tym. Może ma gorączkę? Później pan kierownik rozmawiał przyciszonym głosem z Alkiem. Słyszałem, jak mówi, że jednak po głębszym zastanowieniu przyznaje rację Alkowi i rozumie już, dlaczego chodzę na uwięzi. Ja jednak zupełnie tego nie rozumiem. Rozdział: Przygoda w lesie. Następnego dnia. Poszliśmy z Alkiem i Julią na długi spacer drogą prowadzącą przez las na plażę. Było dosyć chłodno i pochmurno, więc nie spotkaliśmy po drodze nikogo. Może puścimy Wintera? Niech trochę pobiega zaproponowała Julia. Wiesz, jak to się kończy zaoponował Alek przecież jesteśmy sami w pustym lesie. Nic się nie może stać, nalegała Julia. I nagle poczułem, że już nie jestem przypięty do liny. Zrobiłem kilka szybkich kółek wokół Julii i Alka, a potem polatałem tu i tam, wąchając różne ciekawe tropy i badając ślady zwierząt. Gdy tak sobie biegłem drogą przez las, nagle z za zakrętu wyłonił się jakiś starszy pan z koszykiem w ręku. Podbiegłam do niego radaśnie machając ogonem, bo wiecie, że kocham cały świat, ale on na mój widok zrobił się blady, wypuścił koszyk z ręki i zaczął się trząść jak galareta. Coś mi się wydaje, że pierwszy raz w życiu zobaczył psa. To mnie trochę zdziwiło, więc stanąłem przed tym panem i spojrzałem mu głęboko w oczy. Staliśmy tak przez chwilę gapiąc się na siebie, gdy usłyszałem wołanie. – Winter! Winter! – nadbiegli, i nadbiegli Julia z Alkiem. Alek, jak zobaczył bladego pana, to szybko przypiął je do swoich szelek. Wtedy przestraszony pan zrobił się dla odmiany buraczkowaty na twarzy i ryknął. – To twój wilk? – To nie wilk, to malamut – powiedział Alek. – On jest bardzo grzeczny – dodała Julia – nie ciebie pytam! krzyknął buraczkowaty do Julii. To jest granda. Wilk bez smyczy i kagańca. Napad na ludzi. Hipnotyzuje wzrokiem. Ja zawiadomię władzę. Ja tego nie puszczę płazem. Ja nie pozwolę. To oburzające. Proszę pana, to nie jest wilk. To Winter. Bardzo młody i grzeczny malamut powiedziała z godnością Julia. Hej, ty masz legitymację szkolną? zapytał boraczkowy Alka. Nie mam. Jestem na wakacjach odpowiedział Alek. Jeśli Winter pana przestraszył, to bardzo przepraszamy. Przestraszył? Nie! Ja się nie boję byle wilka. Ja się nie boję stada wilków. Ale porządek musi być. Wrzasknął buraczkowaty. Wilki muszą chodzić w kagańcu i na smyczy, a dzieci muszą nosić przy sobie legitymację. Trochę mnie znudziły te wrzaski pana buraczkowego, więc szarpnąłem liną. A wtedy ten pan odskoczył gwałtownie i zaczął oddalać się szybkim krokiem, wykrzykując: Jeszcze się zobaczymy. Ja zamelduję, gdzie trzeba, że w lesie chuligani poszczuli mnie wilkiem. Porządek musi być. Gdy ten hałaśliwy pan zniknął w zaroślach, poszliśmy dalej. Widziałem, że Julia i Alek stracili humor, więc starałam się przywrócić im dobre samopoczucie. Wkrótce biegaliśmy wszyscy razem przez las i wspomnienie pana boraczkowatego rozwiało się we mgle. Jak wróciliśmy do pensjonatu, zobaczyłem Floriana, który wychodzi przez bramę z dużą torbą w ręku. Widziałem, że jest przygarbiony i ma bardzo smutne oczy. Zrobiło mi się jakoś bardzo żal tego całego florka, choć nie wiem dlaczego. Więc pobiegłem i polizałem go po ręce, radośnie machając ogonem. Florianowi torba wypadła z ręki i spojrzał mi w oczy tak. Jakby zobaczył mnie pierwszy raz w życiu. Zaskomlałem zachęcająco i jeszcze raz polizałem go po ręce. Wtedy Florian przykucnął. Przy mnie i podrapał mi za uszami. Zamruczałem z, rozkoczą, z rozkoszą i polizałem go po twarzy, a Florian jakoś tak szybko, ukradkiem wytarł oczy. Na to wszystko przyszedł pan kierownik i powiedział: Widzisz, Florian? Nawet nie wiedziałeś, że kochasz psy, a one ciebie. A teraz zanieś proszę torbę do swojego pokoju. Po kolacji Florian przyniósł mi do ogrodu wielką kość z dużymi kawałkami mięsa. Potem poszedł do kuchni i za chwilę wrócił z następną kostką dla Klary. <laughs> Naprawdę lubię morze. Rozdział. Spływ kajakowy Jeszcze tego lata wybraliśmy się na spływ kajakowy. Po kilkugodzinnej podróży samochodem dotarliśmy nad rzekę, gdzie przy brzegu stało pełno kajaków. Henryk z Alkiem zaczęli wyładowywać z samochodu bagaże i układać je na trawie. Zrobił się z tego całkiem spory stos. Potem Henryk zaczął komanderować. Hanka popłynie z Julią, a Alek z winterem. A ty, tato? Zapytała Julia. Do mojego kajaka zapakujemy bagaże, odparł Henryk. Patrzyłem z niedowierzaniem, jak Alek pakuje do kajaka te wszystkie torby i plecaki. Potem Alek zaprowadził mnie do swojego kajaka i naprawdę długo mnie zachęcał, żebym do niego wsiadł. Ten cały kajak wyglądał jak dla mnie trochę niepoważnie. Obwąchałem go nieufnie i w końcu bardzo ostrożnie wsiadłem i położyłem się z przodu. Było mi niewygodnie, więc po chwili usiadłem. Ledwo odbiliśmy od brzegu, a kajak zachybotał się gwałtownie i wpadłem do wody. To mnie kompletnie zniechęciło do sportów wodnych. Rozejrzałem się po okolicy i zauważyłam na przeciwległym brzegu stado pasących się wielkiej gromadzie krów. Rzeczka była dość płytka, więc bez problemu przeprawiłem się na drugi brzeg. Winter, wróć! Słyszałem za sobą wrzaski. Jak już pewnie wiecie, nie reaguję na te komendy. Więc pogonałem prosto do zagrody. Widzieliście kiedyś krowy w galopie? Ja też wcześniej nie widziałem. Do dzisiaj nie wiem czemu tak pędziły. Bo jak już je doganiałem, przylecieli Henryk z Alkiem. Złapali mnie z pewnym trudem i zaciągnęli do kajaka. Tym razem, kiedy tylko wszedłam na kajak, położyłam się z przodu i sprawnie odbiliśmy od brzegu. Alek energicznie wiosłował. I naprawdę świetnie mu szło. Ale za nim płynął Henryk. I co chwila coś mu się nie podobało. Za szybko płyniecie. Alek, poczekaj na mamę. Więc poczekaliśmy. Za wolno. Alek, wiosłuj z życiem. Nie będziemy na was czekać. Więc przyspieszyliśmy. Alek, co wy tak pędzicie? I tak w kółko. Płynęliśmy. Płynęliśmy. I w końcu zaczęło mnie to nudzić. Leżenie bez ruchu w kajaku to nie jest zadanie dla malamuta. Byłem zdrętwiały i obolały, bolały mnie łapy. W dodatku właziły mi do uszu komary i strasznie mnie łaskotały. A kiedy zacząłem się drapać i wiercić, kajak gwałtownie się przechylił i runąłem do wody. Tu już nie było płytko. Byłem oszołomiony, bo wpadłem pod wodę i przez chwilę nie wiedziałem, co mam robić. Gdzie góra, gdzie dół? Zacząłem bardzo szybko przebierać łapami i jakoś wypłynąłem na powierzchnię. Akurat nadpływał Henryk, więc zacząłem się wspinać na jego kajak. Ale gdy tylko oparłam się łapami o burtę, nie wiem dlaczego. Henryk zaczął histerycznie machać rękami. Winter, nie! Krzyczał. Nie zwracając na niego uwagi, usiłowałem wspiąć się na kajak i prawie mi się udało. Niestety. W pewnym momencie kajak mocno się przechylił i wypadł z niego Henryk, a za nim wszystkie bagaże. Usłyszałem krzyki Alka i Julii, a potem popłynąłem do brzegu. Na rzece rozpoczęła się akcja ratunkowa. Brały w niej udział wszystkie kajaki płynące w pobliżu i mnóstwo ludzi. W końcu wyciągnięto henryka, kajak, torby i plecaki. Tego dnia już nigdzie nie płynęliśmy. Alek rozpalił nad brzegiem rzeki ognisko i suszyliśmy, co się dało. Mało mnie nie utopił ten pies, narzekał Henryk. Nie przesadzaj, miałeś przecież kapok. A poza tym umiesz pływać, odpowiedziała Hanka. Po co się kręciłeś w kajaku zamiast po prostu wciągać Wintera i popłynąć dalej? Po prostu oburzył się Henryk. On waży tyle, co hipopotam. Nie będę tego komentował, ale Henryk mocno przesadził. A mój parasol? Nagle przypomniał sobie Henryk. Julia i Alek zachichotali. No wiesz co? Żeby na spływ kajakowy brać parasol? Oburzyła się Hanka. Kompromitacja. Czy wybierasz się może kajakiem do biura? Wstydź się lepiej i nie wspominaj o parasolu. Cała przygoda szybko wyleciała mi z głowy. Bohanka dała każdemu po kiełbasce, którą trzeba było upiec w ognisku. Zapomniała o mnie, więc trącałem ją nosem tak długo, aż też dostałem swoją. Oczywiście zjadłem ją natychmiast bez pieczenia. Była naprawdę pyszna. Wszyscy z apetytem wcinali w kiełbaski. Tylko Henryk był jakiś nie w sosie. Zimno mi, poskarżył się. To idź, pobiegaj i weź z sobą wintera. Może znajdziesz parasol? Hi, hi, hi. Ten cały spływ zaczynał mi się podobać. Gdyby jeszcze nie trzeba było pływać kajakiem.